Raz słyszałem nawet, że ktoś myślał, że P L S Q L oznacza jakiś polski S Q L i że to jakaś spolszczona wersja. Cześć, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się tematem, czym różni się S Q L od P L S Q L. Do tej pory na YouTubie dostaliście darmowy kurs S Q L a. Pojawił się też jeden odcinek P L S Q L a. E, mówiłem też na vlogu kilka razy o P L S Q L-u. No i bardzo często te dwie technologie są ze sobą mylone, więc w tym odcinku chciałbym wyjaśnić, jaka jest różnica między S Q L-em i P L S Q L-em i czym w ra-, w zasadzie oba te języki są. I zacznijmy od tego, czym jest w ogóle S Q L. S Q L to, to skrót od Structured Query, tu jest Q, Structured Query Language, czyli strukturalny język zapytań. Dlaczego tak? Strukturalny? No strukturalny dlatego, że jest w bazie relacyjnej, bo S Q L dotyczy pracy z relacyjną bazą danych. Struktura, relacja w nomenklaturze takiej algebry relacji, a mówiąc po prostu tabela. Czyli tu chodzi o tabelę, język, e, przepraszam, język zapytań, czyli dane z struktury obiektu, jakim jest tabela, wybieramy poprzez tworzenie zapytań. No i językiem, w którym te zapytania tworzymy, jest S Q L, czyli S Q L to nic innego jak szlaczki, czyli ten kod komputerowy, który sobie piszemy po to, żeby wydobyć z bazy danych informacje, z relacyjnej bazy danych. I czym jest P L S Q L? P L S Q L jest językiem programowania do pracy z relacyjną bazą danych Oracle. W kolejnym odcinku powiemy sobie o tym, czym te wszystkie implementacje się różnią, tak? Mamy Oracle, M S S Q L, MySQL, Postgres, Firebird, y, jakiś S Q L Lite i tak dalej. I to wszystko są tak zwane implementacje i o tym będziemy mówić. Natomiast w tym momencie chciałbym wyjaśnić różnicę między S Q L-em i P L S Q L-em, jeśli chodzi o Oracle, tak? Czyli, e, miej nam na uwadze to, że to wszystko, o czym dzisiaj mówimy, dotyczy Oracla. Więc S Q L. Czym jest S Q L? S Q L jest po-, to jest zbiór poleceń, czyli tak, tak naprawdę pisząc polecenie S Q L wykonujemy pojedyncze żądanie o wykonanie w bazie danych jakiejś operacji. I teraz w bazie danych, jakbyś wyobraził, wyobraził sobie bazę danych jako taki wielki zbiornik, zbiornik z tabelkami, co na tych tabelkach możemy robić? Tak naprawdę może, wyróżniamy cztery rodzaje operacji, jakie możemy robić. Mamy operację D D L, od Data Definition Language, czyli możemy po prostu dodać sobie kolejną tabelkę, możemy jakąś usunąć, Możemy nawet jakąś zmodyfikować. Więc to są operacje, które wykonują operacje na obiektach. Może to być tabela, może być indeks, widok i jeszcze wiele innych obiektów, jakie w bazie danych istnieją. Mamy też operację D M L. D M L, czyli jak już obiekt, na przykład tabela, ma jakieś dane, to tam możemy wykonać cztery operacje, tak? Możemy je przeczytać, czyli mamy operację select. Możemy wrzucić wartość do tej tabeli, czyli dodać po prostu rekord, mamy operację insert. Możemy zmodyfikować rekord, czyli mamy operację update. No i możemy jeszcze rekord usunąć, czyli mamy operację delete. Więc to są cztery operacje wchodzące w skład rodziny zapytań w S Q L U D M L. Mamy też D C L, czyli Data Control Language. No bo jak mamy jakieś w bazie danych tabelki, no to może być wielu użytkowników, którzy, wielu ludzików, którzy będą chcieli z tych danych korzystać. No i może być tak, że ta osoba może czytać tą i tą tabelę, ale tej już nie może. Dlaczego nie może? No bo nie ma uprawnień. Czyli Data Control Language to, to takie operacje jak grant czy revoke, które nadają lub odbierają uprawnienia. I ostatnia rzecz to jest D Q, D Q L, czyli Data Query Language, czyli operacja select, która czyta dane. No właśnie, z tymi język, rodzinami poleceń jest tak, że niektórzy uważają, że te trzy operacje to jest D M L do czytania, a to jest operacja D M L, która coś, przepraszam, na odwrót, która tutaj coś pisze, write, a tu jest read, czyli czytamy i to jest operacja D M L. Niektórzy wyróżniają tam dodatkową rodzinę tych zapytań, czyli D Q L, czyli czytanie. Jakby nie było, bo nie jest to jakaś kluczowa sprawa, grunt, że chodzi o to, że S Q L jest czymś, co pozwala nam wykonać pojedynczą operację, która albo modyfikuje obiekty, robi coś z danymi, z uprawnieniami, bądź po prostu czyta dane. I to jest S Q L. Natomiast czasem zdarza się tak, że będziesz chciał jakąś operację na przykład zautomatyzować. Albo będziesz potrzebował wykonać kilka operacji. Na przykład wyobraź sobie, że chcesz zrobić tak. Dodaj mi jeden rekord do tabeli A. Później na przykład jeśli liczba rekordów jest większa od pięćdziesięciu, no to zupdate'uj rekord w tabeli B. I teraz chcąc to zrobić w S Q L-u, zrobiłbyś tak. No dobra, dodaję jeden rekord, czyli robię inserta. Później chcę sprawdzić, czy liczba rekordów w tabeli A jest większa od pięćdziesięciu. No więc co więc zrobisz? Piszesz operację select. Później mówisz, no dobra, muszę zupdate'ować jakiś rekord w tabeli B. Co robisz? Operację update. I teraz tak naprawdę wykonałeś trzy instrukcje S Q L. Ale może się zdarzyć, że cały ten proces, o którym tu mówimy, to jest na przykład proces zatrudniania pracownika. Typu yy, wyobraź sobie, że dodajemy nowego pracownika, czyli robimy insert do tabeli A, czyli tabeli na przykład pracownicy. No i mamy politykę, że jeśli liczba pracowników jest większa od pięćdziesięciu, no to musimy zmienić jakiś tam dodatkową informację o oddziale, która przechowuje więcej niż pięćdziesięciu pracowników, że na przykład potrzebny jest dodatkowy kierownik. Cokolwiek. I teraz mógłbyś oczywiście robić to pojedynczo, te wszystkie operacje wykonywać, no ale z czasem przecież by się okazywało, że przyjdzie kolejny pracownik i kolejny, i kolejny. I dużo fajniej by było, jakby cały ten proces, o którym tu mówimy, móc włożyć w jeden pojemniczek, który byśmy nazwali programem P L S Q L. Więc P L S Q L to nic innego, mówimy o Oraclu, jak zbiór poleceń select, plus do tego tych poleceń, które są, dochodzą takie instrukcje, e, programistyczne, na przykład pętle, zmienne, obsługa wyjątków, tak? Tu moglibyśmy napisać, mielibyśmy insert. Po insercie mielibyśmy klauzulę tak zwaną if, czyli jeśli liczba, wynik selecta jest większy od pięćdziesięciu, to zrób update, a w przeciwnym razie na przykład nie rób nic, albo wyświetl komunikat błędu, cokolwiek. Więc P L S Q L jest tak, skrót od P L S Q L-a, bo tu był Structured Query Language, więc ten S Q L oznacza tutaj dokładnie to samo. Natomiast P L oznacza Procedural Language, czyli język proceduralny. A język proceduralny oznacza tylko tyle, że programujemy tak naprawdę te polecenia, grupujemy je w bloki w taki sposób, że całe, wszystkie aplikacje napisane w językach proceduralnych polegają na tym, że grupujemy zbiór operacji w jakiś blok i ten blok może być zagnieżdżony w innym bloku, tak? Czyli mógłby, mógłbyś, moglibyśmy mieć później jakąś inną aplikację, której ta byłaby małą częścią, tak? I tu był kolejny blok i kolejny blok i one w jakiś sposób by między sobą działały, bo była tu by zaimplementowana logika, która określa to, w jaki sposób mamy cały proces na jakiś biznesowy w firmie wykonać. Więc P L S Q L jest tak naprawdę rozszerzeniem S Q L-a i bo słyszałem różne tu definicje odnośnie tego, czym jest P L S Q L. Raz słyszałem nawet, że ktoś myślał, że P L S Q L oznacza jakiś polski S Q L i że to jakaś spolszczona wersja, a więc nic z tych rzeczy. S Q L to strukturalny język zapytań, a P L S Q L to proceduralny język zapytań, czyli pewien, pewna konwencja, pewien sposób na to, na przeniesienie świata rzeczywistego, świata, e, biznesowego do, y, relacyjnych baz danych. Więc tym tak naprawdę jest P L S Q L, tym jest S Q L. One oczywiście się od siebie znacznie różnią. P L S Q L jest językiem programowania, to jest tylko język zapytań, tak? Query language, a to jest język już pełnoprawny język programowania, e, więc jest trudniejszy do nauki, niemniej jednak to oczywiście wszystko da się zrobić i tym też będziemy się zajmować. A jeśli miałbyś jeszcze jakieś pytania w tej kwestii, czegoś byś nie rozumiał, coś wydawałoby Ci się być niejasne, poza oczywiście tymi bazgrołami, bo wiem, że tu, e, może nie, nie piszę zbyt pięknie, więc jakbyś <laughs> czegoś też nie mógł rozczytać, wyłapać, coś niewyraźnie powiedziałem, no to masz komentarz, pisz, ja odpisuję na wszystkie komentarze. Cześć!